Hajduk znowu pokazuje ćwiczenia na biceps, których nie pokazuje nikt inny. Ławkę skośną wykorzystujemy jako modlitewnik. Opieramy kość ramienną, ale oprócz tego rotujemy nasz tułów zewnętrznie. Pamiętaj, że pozycja tułowia wpływa na to, jak kość ramienna będzie ustawiona w stawie ramiennym, a to ma wpływ na pozycję, w jakiej znajdzie się biceps. Wykonywanie uginania w tej pozycji gwarantuje niespotykane dotąd czucie mięśniowe. Ponadto w przypadku poprawnie ustawionej ławki maksymalne obciążenie bicepsa występuje blisko pełnego rozciągnięcia. Uczucie rozrywania bicepsa jest naprawdę na niezwykłym poziomie. Pokażę Wam też drugą opcję. Zamiast rotować tułów na zewnątrz, możecie zrotować go do środka, tak żeby kość ramienna przechodziła przez linię tułowia. Zmiana pozycji kości ramiennej wpłynie na pracę bicepsa, wpłynie też na czucie mięśniowe. W tej wersji uczucie rozrywania będzie nieco mniejsze. W tej pozycji zwykle będziesz też mógł operować nieco większym ciężarem. Obie opcje są bardzo wartościowe i zapewnią Ci nowe bodźce do wzrostu hipertroficznego. Jeżeli Twój lewy biceps jest znacznie mniejszy niż prawy biceps, to powinieneś wprowadzić te ćwiczenia do planu treningowego, ponieważ będą genialnie łagodzić dysproporcje. Kolejną genialną zaletą tego ćwiczenia jest to, że jeżeli nie dajesz rady, możesz pomóc sobie drugą ręką. Miłego trenowania!